No dzień dobry moi drodzy, wszystkiego dobrego w nowym roku, tu Ania Zielińska. Stęskniłam się za wami, jakoś tak wychodziło ciągle, że w dzień, kiedy normalnie nagrywamy odcinek, to albo Wigilia, albo Sylwester i taką trochę mieliśmy przerwę. Dzisiaj, dzisiaj sobie mam dla was starocie znowu, takie noworoczne, więc wam wszystko zaraz pokażę. A myślę, że mam ogromną ochotę coś ugotować w najbliższych odcinkach, więc pewnie, pewnie tym się zajmiemy. No ale tymczasem chciałam pokazać, co tam dla was upolowaliśmy. Łowy były różne, z różnych miejsc. Nawet byliśmy jeszcze przed, nie, po świętach. Po świętach byliśmy na giełdzie, na targu staroci we Włocławku. E, ogromnie zmarzliśmy, także z pełnym poświęceniem dla was polowaliśmy <laughs> na różne rzeczy. No i jeszcze z kilku innych miejsc trochę e, byliśmy ostatnio tak, e, nasza Inka miała wycinany migdał. E, byliśmy w Warszawie, więc też w Warszawie żeśmy trochę dla was polowali przy okazji poniekąd na starocie. E, także z różnych, z różnych miejsc mam dla was rzeczy. E, większość z nich znajdziecie na parantela sklep kropka p l, także zapraszam, wpadajcie. No i co, zaczynamy nasz noworoczny przegląd. Bardzo się już stęskniłam, z wielką chęcią wam wszystko pokażę. Na pierwszy ogień idą takie dwie świetne solniczka i pieprzniczka, koty. One są porcelanowe, one są chyba japońskie i są po prostu ekstra. Tak nam się spodobały, to Szymon je znalazł, upolował i uważam, że są naprawdę świetne, że to jest taki przedmiot, który rzadko się widuje. Zresztą w najbliższym czasie myślę, że możecie się spodziewać troszkę jeszcze więcej u nas japońskich e, e, takich vintage'owych przedmiotów. Jeśli lubicie ten klimat, to pewnie, tak podejrzewam, coś się w najbliższym czasie pojawi. Jest też taki przepiękny ptak tonala, to już nie jest pierwszy, który u nas w sklepie gości. To są te tradycyjnie wyrabiane w Meksyku ptaki. No a ten dodatkowo mnie ujął, bo słuchajcie, formę ma po prostu jak z Ćmielowa, z New Look, a malowanie jak z Włocławka. Także jest naprawdę wyjątkowo piękny moim zdaniem, piękną ma linię, no i piękne te malunki. Taki oto ptak prosto z Meksyku do zgarnięcia. No i też a propos ptaków, wiecie, że ptaków u nas zawsze dużo, bo ja bardzo lubię ptaki. No to mamy kolejne dwa koguty z Portugalii. To są te koguty, które są takim ceramicznym symbolem Portugalii. Ten charakterystyczny kogut, jak widzicie, one zawsze wyglądają tak samo, tylko mają różną wielkość i różną malaturę, ale mają tę samą jakby formę.
One są takim symbolem Portugalii. Są absolutnie piękne i ostatnio prawo serii u nas mocno działa i po prostu gdzie nie pojedziemy, to nas spotykają te portugalskie koguty. No i ja je od razu zawsze biorę, zawsze liczę, że może któryś zostanie ze mną, ale wy je zawsze chętnie kupujecie. Absolutnie się nie dziwię, no bo to jest po prostu ładne. No i tutaj nie ma co dużo gadać. One są po prostu ładne i fajne, więc nie dziwię się, że zawsze szybko znikają. Tutaj jest taka naprawdę rzecz typu sztos, którą upolował dla Was też Szymon. To jest, bo to w tym razem było tak, że ja byłam z naszą Isią na zabiegu, a Szymon szalał po Warszawie i wyszukiwał. No i tutaj znalazł taką naprawdę fajną rzecz, rzadko spotykaną. To jest, słuchajcie, lampka. Ten piesek, jak się go zapali, to naprawdę świetnie się cały rozżarza, jakby płonął wygląda, ale dodatkowo tutaj ma w głowie otwór i tam można nakapać olejku eterycznego i w momencie, kiedy no, żarówka świeci, więc tam troszkę się nagrzewa, no to ten olejek też się podgrzewa i zapach zaczyna parować. Także dwa w jednym. Taki i lampka, i nie wiem, czy by się dało do niej czytać, czy on, nie próbowałam, czy ona jest taka bardziej nastrojowa, ale w każdym razie świeci fajnie. No i jednocześnie taki ten emiter pięknego zapachu, więc bardzo fajne rzeczy. Są też dwie cukierniczki, takie trochę właśnie już no nie antyczne, nie w stylu jakimś takim klasycznym, dworskim, tylko takie bardziej space age'owe, takie właśnie trochę, trochę kosmiczne, futurystyczne, może ta bardziej. Także takie też są do, do zgarnięcia, też Szymon dla Was znalazł. No i taki piękny gazetnik, zobaczcie, jaki ładny, fajna, ciekawa forma. No po prostu jest ładny. Tutaj nie ma, nie ma co do tego dwóch zdań. Ba, jakaś nitka. Jak bardzo ładny gazetnik. Nie wiem, czy na pewno pojawi się na stronie, bo Szymon ma na niego zakusy. No więc zobaczymy, zobaczymy. Z obrazków jest taki drewniany, właśnie w, w drewnie zrobiony obrazek Matki Boskiej z dzieciątkiem do zgarnięcia. Jest obrazek, to, to jest taki print naklejony na drewno. Taka bardzo nastrojowa kobieta patrząca w morze, w fajnym takim graficznym czarno-białym ujęciu. I są też takie obrazki w drewnianych ramkach z ptakami. No i mamy tutaj tego głuszca, tu mamy bekasy, I jeszcze są bażanty. Także cała taka seria, zresztą to jest z jakiejś takiej znanej serii ptaków pól i zarośli. Kolejny super, super połów Szymona, dosłownie połów, bo to są rybki, to chyba są skalary. Są absolutnie śliczne, no i to jest też solniczka i pieprzniczka. Zarówno te rybki, jak i te koty mają te gumowe zatyczki na dole, więc jak najbardziej można z nich korzystać w tej formie, do której zostały przewidziane, czyli właśnie do przyprawiania, ale są one na tyle ładne, że spokojnie, jeżeli wolicie, to te dziurki są tutaj dyskretne, mogą sobie stać na półeczce jako ozdoba. To już wszystko zależy od właściciela. Mamy jeszcze taką bardzo fajną fokę ceramiczną. Ona jest angielska, z Korn-, z Kornwalii. Bardzo fajna. Fajne ma to szkliwienie i ładnie jest ta foka tutaj stworzona. Fajnie ma płetwy podwinięte, takie dosyć ładne, realistyczne ujęcie. I jeszcze taki ciekawy dzbanuszek. On jest z kalkomanią, ale fajne są te warzywka w takim vintage'owym bardzo ujęciu. Myślę, że to jest teraz takie bardzo na czasie. Modne są takie rzeczy i mi się też zresztą bardzo podobają. To tak wygląda trochę jak z naszej młodości. Te, tak się w jakichś czytankach czy gdzieś były podobnie przedstawione warzywa. No i jeszcze takie śmieszne wsporniki na półki metalowe. To jest współczesna rzecz, ale taka chyba ciekawa dosyć i oryginalna. Trochę wyglądają, jakby brzuszki robili, więc jak macie takie bardziej minimalistyczne albo postmodernistyczne czy eklektyczne wnętrza, to fajny dodatek. No i świetne szklanki, to jest cała taka seria, do których te malunki na każdej szklance zaprojektował inny, inny projektant, inny grafik i są naprawdę świetne. One są podpisane, kto jest autorem projektu. Chyba wszystkie mi się podobają. Zobaczcie, ta jest taka, tak, taki Picasso trochę. I jeszcze jedna jest taka trochę dalekowschodnia z kolei. Bardzo fajne szklaneczki. Też mi się szalenie spodobały. No i jest też taka stara, dosyć z lat siedemdziesiątych bodajże, taka butla z Z S R L. E, fajna, można tutaj, no nie wiem, czy oliwę na przykład, no nie wiem, co tam, czy po prostu dla ozdoby. E, wydaje mi się, że tu kiedyś mogła być jeszcze taka uszczelka.
E, a teraz jest, tylko zostały te części ceramiczne, ale taka oryginalna rzecz. Jeszcze, jeszcze takiej nigdy nie widziałam. Słonie. Słonie naprawdę fajne. Pamiętajcie, że słoń jest symbolem szczęścia. Kiedyś za czasów mojego dzieciństwa zbierało się słoniki na szczęście. Te mają wyjątkowo ładną, ciekawą, taką prostą formę i te złocenia też są takie w punkt. Jak się przyjrzycie, to tutaj złocenie ucha płynnie przechodzi w kieł. Więc dopiero teraz to w sumie zauważyłam, a to taki fajny detal. Fajnie też trąba łączy się z nogą. No i jest, są trzy takie słonie, mama, tata i dziecko, powiedzmy. W sumie żałuję, że ich nie wrzuciłam w zestawie, bo szkoda będzie ich trochę rozdzielać. No ale dobra, wolny rynek, niech <laughs> można, można pojedynczo, można je rozdzielić, choć najfajniej byłoby, jakby zostały w komplecie. Mosiężna konewka, bardzo ładna, taka tutaj jeszcze nawet z sitkiem. Słuchajcie, no oczywiście do wielkiego zbioru filodendronów <laughs> to się nie nada, ale jeśli macie jakiś mały ogródek sukulentów, no to jak najbardziej, zwłaszcza że akurat tu jeszcze jest ta, ta końcówka taka kroplująca, albo po prostu dla ozdoby. Ja tu widzę właśnie tak, że jakieś ładne małe doniczuszki z ceropegią, ze starcem, z jakimiś sukulencikami, kaktusami i właśnie jeszcze taka dla ozdoby mała koneweczka, która wtedy też jak najbardziej do tych sukulentów posłuży, no bo one przecież wody dużo nie lubią. Mam nadzieję, że to jeszcze z czasów Jungle Boogie pamiętacie. I obrazki. Obrazki są na drewnie, ponaklejane i to też nie jest jakiś taki staroć, ale jest to bardzo fajne. Czasami coś takiego jest, że, że się podoba jakby niezależnie od tego, czy to jest jakiś wielki antyk. No fajny mają klimat te obrazki, fajny nastrój. Um, I uważam, że wrzuciłam je w zestawie, bo uważam, że właśnie fajnie, nie, one nie są duże, więc fajnie będą wyglądać razem. E, nie, nie chcę ich jakoś rozdzielać, to są jakieś takie widoczki miasta, miast różnych scenek. E, no takie jak, wiecie, jak w ten, jak z Arendelle to wygląda troszeczkę. Kadry z Arendelle, tylko brakuje Elzy. I takie dwie jeszcze figurki sakralne, ceramiczne. Tutaj mamy Matkę Boską z Dzieciątkiem w takiej perłowej zalewie. A tutaj pierwszy raz u nas Pieta. Jeszcze jakoś nam się wcześniej nie trafiła i to jest Holohansa, to, to Węgry. To jest bardzo fajna wytwórnia. No też ostatnio oglądałam ich takie figurki w stylu New Age i też mi się bardzo spodobały, takie trochę w stylu naszego Ćmielowa, tych, które kosztują po piętnaście tysięcy.
E, więc może z tej firmy jeszcze coś się w najbliższym czasie u nas pojawi. E, w każdym razie takie e, ciekawe e, figurki. I troszeczkę szkła z P R L-u. Ja tutaj, broń Boże, nie uważam się za znawcę, bo to nie jest jakby taki temat, który mnie bardzo wciągnął, ale obiektywnie przyznaję jak najbardziej, że te rzeczy są bardzo ładne i tam z ciekawością sobie też różne rzeczy czytam i oglądam. Jest taki piękny kobaltowy wazon. On ma akurat jeszcze podstawę bezbarwną i góra jest właśnie kobaltowa, no i ta, ten wlew w kształcie takich dziobów otwartych. Już mieliśmy kiedyś podobny. Bardzo ładnie to wygląda i też ma oczywiście pęcherzyki w sobie. No i taka patera na owoce z Ząbkowic z tymi charakterystycznymi pęcherzykami. Też jest dzisiaj do zgarnięcia. Piękna forma. Ona jest w bardzo dobrym stanie. Troszeczkę jest dno porysowane, a tak poza tym to jest jak nowa. Szklana lampa. Ta jest cała szklana, poza jakimiś tam metalowymi łączeniami. Dół jest takiego szkła miodowego, a góra to szkło mleczne ze złoceniami. Taka ładna lampeczka. Myślę, że te, te lampki z takim mlecznym kloszem dają bardzo fajne światło, takie nastrojowe, także polecam. I są też jak zawsze figurki. Jest taki ceramiczny anioł, tak właśnie dosyć mocno symbolicznie, trochę abstrakcyjnie przedstawiony. No na pewno nie jest to taka słodka wersja aniołka w loczkach z ornamentami, tylko taki właśnie, może nie wiem, kubistyczny trochę anioł. Jest taka figurka, no ja tutaj w, w Azji nie czuję się mocna, ja nie wiem, czy to będzie, może jak wiecie, to możecie napisać, czy to jakieś będą e, Indochiny, czy jakaś Jawa, nie, nie wiem, nie, nie umiem, nie umiem tego e, ocenić. W każdym razie na pewno jakieś takie, może Bali, jakieś takie tego typu rejony i podobnie ta ryba, która też jest w drewnie wyrzeźbiona i to też będzie ten taki kierunek Azja. Nie wiem, nie wiem też, co to jest za ryba. Raczej nie wygląda mi na jakiś europejski gatunek, ale też nie chcę się <laughs> mądrzyć, bo nie siedzę w rybach. Kilka rzeczy z włocławskiego fajansu, prosto z, z targu staroci we Włocławku, u źródeł. Mamy mlecznik w kobaltowym, w kobaltowej malaturze. Mamy dwie deseczki dekoracyjne, takie do powieszenia. Jedna jest w kobalcie, druga jest w brązie. No i moi drodzy, wazon Też z kobaltowym wzorem w bardzo ładnym stanie. No i jeszcze zostajemy w polskich klimatach. Mamy taki ładny zestaw z Mirostowic. Bardzo, uważam, oryginalny, fajny. Taki beżowy zestaw z brązem, malowany w taki kwiat i do tego są trzy kubeczki. No i fajne jest też to, że ten z takich praktycznych rzeczy, że ten dzbanek jest naprawdę duży, więc tak sobie tutaj można coś, coś hard, można sobie, nie wiem, lemoniadę rozrobić na cały dzień. I takie coś ciekawego, to jest chyba niemieckie. Taki, no nie wiem, ja bym powiedziała, że to jest sosierka w sumie, bo to jest troszeczkę na mlecznik za niskie. Ma bardzo ciekawe malowanie, to zwróciło naszą uwagę. Tutaj jest taka dziewczynka, a z drugiej strony jest kapitalnie namalowany koziołek. To jest po prostu hit. E, uważam, że jest świetny, czaderski i zasługuje na to, żeby go gdzieś tam na półce wyeksponować. No i taka jeszcze popielniczka z Pruszkowa. To są w tej chwili takie rzeczy dosyć <laughs> kolekcjonerskie, poszukiwane, no bo teraz już się raczej nie pali, ani, znaczy w restauracjach to na pewno się nie pali, ani w restauracjach, ani w klubach, w domach raczej też już chyba nikt nie pali, więc no to są takie przedmioty, które już trochę straciły swoją funkcję użytkową, ale można, można zbierać. Nie wiem, czy czytacie Musierowicz, tam e, była e, Patrycja, zbierała popielniczki, miała chyba tam sto osiemdziesiąt czy coś i e, absztyfikant Marcel skradł nawet dla niej jakąś popielniczkę z restauracji, jeśli dobrze pamiętam. E, ale przecież od czego jest nasza kreatywność? Może być to takie e, pudełeczko na biżuterię, na pierścionki, na klucze. Nie trzeba koniecznie tutaj e, sypać popiołu z papierosów. To jest bardzo fajny przedmiot. Słuchajcie, to tak nie od, nie od razu widać, co to jest. To jest drewniany duński otwieracz do, no, do piwa, tak? I do innych napojów. E, bardzo ładny. Bardzo ładną ma formę, taką minimalistyczną, gładką. Ładnie jest zrobiony z jednego kawałka. E, fajne jest to drewno. No po prostu ładny, designerski przedmiot. Co tu dużo mówić. E, mi się bardzo podoba. Można sobie wyobrazić, że to rekin, chociaż nie ma tej e, górnej płetwy. E, jeszcze co? Jeszcze taki, taka filiżanka z Wawela, Wawelu. E, też pozostając jeszcze na chwilę w czasach P R L-u, w takiej lekko perłowej zalewie z klasycznym bardzo zdobieniem. E, w zupełnie innym stylu, taki kubeczek barowy z krowami. To jest współczesna rzecz, ale bardzo fajna. E, fajne są krowy, no i fajny jest sam kształt tego kubka.
Żałuję, że nie było więcej. I, i mam jeszcze takie dwie e, plakiety. Pierwsza plakieta jest z terakoty, jest bardzo ciężka i przedstawia ptaszora. E, tak fajnie wyobrażonego, bardzo to jest takie kolorowe i ciekawe. A druga plakieta jest z czarnych kafli. I to jest jakieś chyba było na jakąś okazję zrobione, to jest jakiś herb, a, ale fajnie to wygląda w sumie. To taki też vintage, taka pamiątka, przedmiot można sobie powiesić czy postawić. To jest właśnie na kaflach pomalowanych zrobione. I taki, takie o wyobrażenie kobiety i nie wiem, kto to jest, jakiś Robin Hood, rycerz, ma miecz i ma taką czapeczkę, więc w sumie nie wiem. No i jeszcze taki ptak ciekawy na koniec, w ładnym wybarwieniu, z charakterystycznym dziobem. W niektórych e, staram się zawsze tak w miarę szukać, co, co to za ptak, przy okazji się dokształcić. Znalazłam, że to jest ten, który zjada szerszenie, ale co, co, bo on jest tutaj podpisany, Bee Eater, Carmine Bee Eater, ale coś mi się nie wydaje, żeby to była żołna, bo żołna zupełnie inaczej wygląda. No w każdym razie, no jak wiecie, to napiszcie, bo ma dosyć charakterystyczny dziób przede wszystkim i ubarwienie. No i to tyle, słuchajcie. Natomiast czekamy na jeszcze troszeczkę skarbów, które utknęły w, za, na naszych zaśnieżonych autostradach i drogach. Także na pewno jeszcze w tym tygodniu sporo nowości na stronie się pojawi. Mam też dla Was zamówioną fajną nową dostawę różnych takich dekoracji i ciekawych rzeczy. Powiem tylko, że pojawi się sporo drobiu, więc myślę, że będziecie zadowoleni. Życzę Wam wszystkiego dobrego w nowym roku w imieniu Szymona i swoim. Myślę, że już całkiem niedługo będziemy próbowali ten nasz garaż trochę przerobić. Mamy w planach, żeby go pomalować, trochę mebli dokupić i zrobić ładną ekspozycję tych naszych staroci, trochę fajnego światła. No i w planach jest, żeby tam powiedzmy do maja, żeby to zrobić i żeby tam nagrywać też dla Was filmy i tam mieć tak ładnie te rzeczy wszystkie wyeksponowane, nie tak jak w tej chwili są w kartonach, a też my w kółko nosimy rzeczy z garażu <laughs> do oranżerii, żeby Wam pokazać i z powrotem, żeby spakować, więc tak nam się marzy, żeby tam wszystko było ładnie poustawiane, wyeksponowane, żeby tam też można było nagrywać i wszystko mieć w jednym miejscu. No i być może będziemy Was co jakiś czas na takie, na takie wyprzedaże garażowe do nas tutaj stacjonarnie zapraszać. Także takie są plany, zobaczymy, jak nam to pójdzie. Jakieś noworoczne trzeba snuć, no bo człowiek musi coś robić, nie może być tak, że ciągle tylko robi to samo, trzeba coś nowego. Taki plan jest na tę chwilę.
E, jeszcze raz wszystkiego dobrego w nowym roku i do zobaczenia następnym razem. Pozdrawiamy Was ciepło i serdecznie z tego naszego zasypanego Mazowsza.